Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji eWinnera i teraz tak, jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny VIP155, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 176 zł i 14 groszy, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 155 zł, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 25 zł w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Manchesterem City a Realem Madryt. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do 21, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. W ostatnim meczu był wynik 1-0, a pierwsza bramka padła w 88 minucie. Mamy jedną osobę, która trafiła idealnie wynik i wskazała najbliższą minutę. Jest to gracz o niku mstolarski19@interia.pl. 25 zł trafi na konto bonusowe w ciągu kilku najbliższych dni. Gratulacje! Wraca wreszcie Liga Mistrzów i na start dostajemy ciekawy mecz w Turynie, w którym miejscowy Juventus musi odrobić bramkę straty z Lyonu. Stara dama zdecydowanym faworytem meczu, ekipa ta zapewniła sobie mistrzostwo Włoch dwie kolejki przed końcem sezonu, dodatkowo na sam koniec, oszczędzając najlepszych graczy i jest w rytmie meczowym. Lyon z kolei w lipcu grał wyłącznie mecze sparingowe, dopiero ostatniego dnia lipca grając mecz o stawkę w finale Pucharu Ligi Francuskiej przeciwko Paris Saint-Germain. Wszystko wskazuje na to, że Juventus odrobi więc stratę z Lyonu i naszym zdaniem awansuje do kolejnej fazy rozgrywek. W ramach Superpucharu Rosji na stadionie CSKA w Moskwie zmierzą się Zenit Sankt Petersburg i Lokomotiv Moskwa. Gracze Zenitu zapewnili sobie bardzo szybko mistrzostwo Rosji z ogromną 15-punktową przewagą nad drugim Lokomotivem. Dodatkowo wygrali Puchar Rosji, więc zapewne zrobią wszystko, aby zdobyć w tym sezonie potrójną koronę. Byłby to niepowtarzalny sukces dla Zenita, który w tym sezonie pokazał, że jest po prostu najlepszą drużyną w Rosji. Nasz typ dodatkowo podpieramy możliwością remisu. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam Wam też o dwóch rzeczach. Po pierwsze konto na eWinner i fajna promocja, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.